Hej, witam Cię ponownie, Madzia Wojaczek z tej strony. Dzisiaj chciałabym troszkę Ci opowiedzieć o formach. To jest mój ostatni nowy nabytek. Formy, które kupiłam w sklepie Dobra Rada. I to są formy typowo, typowo do robienia sztyletów, do paznokci typu właśnie sztylet. Tak jak widzisz, wiadomo, że forma mamy ogólnie zatrzęsienie i no pytanie, które wybrać, tak? Które formy są dobre, które się sprawdzają, które nie. Ja jestem tego zdania, że najlepiej sobie kupować na początek, gdy chcemy sobie wypróbować jakąkolwiek formę, no to kupmy sobie jakieś tam próbki, na przykład po 10 sztuk, żeby wypróbować, wtedy jeśli się sprawdzą, no to możesz sobie zakupić więcej. Ja tak właśnie robię. I tutaj kupiłam sobie te formy, sobie kupiłam na próbę, dokładnie 10 sztuk. I powiem Ci tak, nie mam za bardzo dużego doświadczenia, jeśli chodzi o paznokcie typu sztylet, robienia na formie takie właśnie typowo do sztyletów, tak, bo wiadomo, że sztylety możemy zrobić na zwykłej formie, ale ja chciałam wypróbować sobie właśnie tutaj typową formę do sztyletów. No wygląda trochę odjazdowo, jak tak sobie popatrzysz na pierwszy rzut oka, myślisz, kurczę, w ogóle co z tym zrobić, w ogóle to jest jakaś masakra, bo tu jakieś linie, tu jakieś w ogóle dziwne, dziwne wzorki, nie wzorki, jak to w ogóle przykleić, co to w ogóle z tym zrobić, no to jest jakaś masakra, bo to pewno jest w ogóle bardzo trudne. No i okazuje się, że nie. Okazuje się, że nie. I na tej formie robiłam dokładnie tutaj te moje paznokcie, które widzisz. No niestety dobrze tych paznokci nie widać, dlatego że jest po prostu wieczór i ja ten filmik kręcę już późnym wieczorem, także tutaj nie mam światła dziennego, tylko mam światło z lampki. No mam nadzieję, że tutaj troszkę coś zobaczysz tych moich właśnie sztyletów. I dokładnie ja robiłam te sztylety robiłam dokładnie na tej formie. To jest forma do sztyletów długich, tak? Są różne formy, są formy do sztyletów krótkich, do długich, do bardzo długich. I już spotkałam się z tym i pewno Ty też się z tym spotkałaś, że na przykład możemy, gdy chcemy zrobić bardzo długie sztylety, no to na przykład możemy sobie skleić dwie formy razem i wtedy nam wychodzi po prostu długa forma i możemy spokojnie sobie zrobić długi sztylet. No ale ja uważam, skoro już mamy gotowe formy do sztyletów XL, XXL lub coś w tym rodzaju, no to dlaczego nie kupić i nie ułatwić sobie pracy?
Także kupiłam te formy nie z polecenia, tylko zobaczyłam w sklepie Dobra Rada, ponieważ no, spodobały mi się, bo są na pierwszy rzut oka wyglądają dziwacznie i chciałam wypróbować, co też to takiego jest i jak się z tym pracuje. I już Ci tłumaczę, o co chodzi. To są właśnie formy do sztyletów XL, czyli nie takich bardzo długich, ale długich. I ta forma jest uniwersalna o tyle, że możesz zrobić jednocześnie tą formę, używając tej formy możesz zrobić sztylet, tak? Możesz sobie zrobić paznokcie typu sztylet, ale też możesz zrobić sobie owalne paznokcie na zasadzie migdałka i tak dalej. Także w zależności, jak chcesz sobie tą formę wykorzystać. I jeśli chodzi tutaj o naszą siateczkę, bo ona jest tutaj najważniejsza też. Wiadomo, tu mamy linię środkową, ta, która powinna przebiegać przez sam środek paznokcia. O, teraz może teraz lepiej widać. Przez sam środek paznokcia tutaj powinna przebiegać nam linia. Tu mamy linie boczne paznokcia. I teraz tak, mamy trzy rodzaje tutaj długości sztyletów, tak? Mamy dwójkę, dwójkę, czwórkę i piątkę. Tak jak widzisz tutaj te ciemne kwadraciki, tak? Które możesz tutaj sobie zobaczyć. I to jest tak, kwadracik numer 2, no to to jest sztylet, to będzie krótki sztylet. Ja to nazywam small. Tutaj czwórka, kwadracik, tutaj ten kwadracik do czwórki, to już będzie średniej długości sztylet, tak? Jak sobie zobaczysz tutaj linię, od czwórki ci idzie tutaj linia, przez całe paznokieć są linie boczne. Także czwórka to będzie średniej długości sztylet, a tutaj piątka już na samym końcu, no to już będzie tutaj ta linia końcowa, tutaj te linie boczne, gdzie to już jest naprawdę sztylet długi. Może nie bardzo długi, ale już dosyć długi sztylet XL. No i tutaj oczywiście, tutaj te linie, no to już potem możesz sobie zrobić właśnie paznokcie typu migdałki, tak w zależności jaką długość chcesz. Tutaj te boczne pola, co są, no to oczywiście to są pola, które musimy zagiąć, tak, które musimy dopasować, żeby forma nam dobrze leżała na paznokciu. Na płytce paznokciowej te formy muszą dokładnie ze sobą współgrać, czyli dokładnie to miejsce musi być przyklejone dokładnie do tego miejsca, nie gdzieś obok, tylko muszą dokładnie ze sobą do siebie przylegać. Tutaj te ciemne, ciemne pola, to jest o tyle dobre, że one są długie, tak? I przykładowo, gdy klientka ma troszkę grubsze palce, nie ma tych palców takich wąskich i długich, no to spokojnie tutaj One się mieszczą tutaj, gdy sobie zagniemy tutaj wokół całego palca tą folię, ona nam oplata cały palec, bo zdarza się tak, że są na przykład szablony, gdzie tutaj ta folia nam nie oplata całego palca, bo jest zbyt krótka i wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że ta folia nam się odklei, że ten szablon nam się odklei. Tutaj te pole jest wystarczająco szerokie, żeby sobie opleść całego palca. Już Ci pokazuję, jak taką folię założyć. No i przy okazji też powiem Ci krótki tutorial, który nakręcę też, gdzie będziesz mogła sobie dokładnie zobaczyć, jak zrobić na formie właśnie takie paznokcie typu sztylet. Może będzie inne zdobienie, jeszcze nie wiem, ale na pewno Ci pokażę dokładnie, jak zrobić na takiej formie paznokcie typu sztylet. Tu tylko Ci pokażę tak pokrótce, żebyś wiedziała, jak taką folię na paznokieć założyć, żeby ona pasowała.